Urodziłem się w miejscu, gdzie każdy piesek był biały. Nawet gdy dawałem kości, no to byłem odrzucany. Byłem czerwony jak lawa, może po prostu się bali. I może właśnie dlatego z wioski kiedyś mnie wygnali. Każdy taki wyszczekany, a uciekają przed kotami.
Haha, serio, przecież kotki są takie słabe, ja się ich w ogóle nie boję.
Luczek, czy widziałeś, jaki baner wywieszali?
Jaki baner?
Zakaz dla kolorów, chyba im się nie spodobamy.
I jestem inny od reszty, bo jestem sobą, bo mam inny kolor, łapki, uszka i ogon. I jestem inny od reszty, bo jestem sobą, bo mam inny kolor, łapki, uszka i ogon. No bo to pieski,
Kolor czerwony,
kolor niebieski, no bo to pieski, pieski, pieski,
kolor czerwony,
kolor niebieski, no bo to pieski, pieski. Biorę tę farbę, biorę ją w dłoń, przemalujemy miasto w tę noc. To nie jest zwykła farba, to chyba magia. Zobacz, jaką ma moc. Lepiej uważaj, żebyś nie dotknął jej, bo zmienisz się jak ten koń. Wow, to chyba będzie mój koń. Tam stoi drugi, możesz go wziąć. Podjeżdżamy na wioskę, zerwij ten głupi plakat. Jak jutro się obudzą, wstąpią do nowego świata. Nabiera to kolorów, tak mi się podoba bardziej. Tak jest dwieście razy fajniej, każdy swój kolor odnajdzie. Wow, ale to teraz ładnie wygląda, co?
No, naprawdę super, jestem z nas dumny, trzymaj kostkę!
O, dzięki wielkie i wiesz co, nawet ta woda ma teraz mój kolor.
E, ale przecież ona zawsze jest niebieska, ile razy mam ci powtarzać?
I jestem inny od reszty, bo jestem sobą, bo mam inny kolor, łapki, uszka i ogon. I jestem inny od reszty, bo jestem sobą, bo mam inny kolor, łapki, uszka i ogon. No bo to pieski,
Kolor czerwony,
kolor niebieski, no bo to pieski, pieski, pieski,
kolor czerwony,
kolor niebieski, no bo to pieski, pieski.
Dali mu karabin, dali garść kul, z modlitwą na ustach bronił polskich granic. Za nic w świecie nie chciał ich oddać za nic, choć płonęła jak pochodnia ziemia, za którą gotów był zabić. Pamiętny wrzesień naznaczony krwią kobiet i dzieci, które teraz śpią, a w naszych sercach pamięć o nich nigdy nie zginie, bo dali szansę bytu mi i mojej rodzinie. Dziękuję wam za to, Że po polsku mówię, że lubię poznawać historię, odczuwając przy tym dumę waszego poświęcenia nie da się w słowach opisać. Oddajemy hołd w tych płonących zniczach. Codziennie staję przy warszawskich pomnikach, na ziemi skąpanej we krwi, co, pły co płynęła w żyłach. Każda tablica pamiątkowa przypomina mi, że to dzięki wam w wolnej Polsce mogę żyć. Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte. Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte. Szarpie nam kraj, germański Adler, oni się przeciwstawili, podejmując walkę ze sztandarem w dłoni, stawiając życie na szale, w wojennym szale. Poświęcenie ku polskiej chwale. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Śpiewali głośno, broniąc polskiej ziemi, broniąc własnych żon i własnych dzieci, nie bojąc się przegranej i nie bojąc się śmierci. Nie stłamsił nas, a tak nawet na chwilę. Niemiec za Niemcem padał w jedną stronę bilet. Nikt nie szczędził kul na germańską głowę. W krwawym odwecie oręż odbierał im mowę. To wasze piersi broniły polskiego godła, stawiając granice tam, gdzie płynie Odra. Świst wrogich kul nie ustał na chwilę. Byliśmy sami, gdy odbierano w nas życie. Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte. Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte. Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte. Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte. Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte. Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte. Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte. Kiedy się wypełniły dni i przyszło
W moim czerwonym.
Domku mam tylko czerwone rzeczy. Zachód słońca oglądam, kiedy na czerwono świeci. Znowu szukam moich kości, powiedz mi, gdzie one są. Pokochałem kości, gdy miałem niecały rok.
Jak miałem niecały rok, to pokochałem niebieski.
Ale czemu nie czerwony?
No bo od niego jest lepszy.
W takim razie cię nie lubię, no i zrywam z tobą przyjaźń.
Łączą nas kości, Pimpek nie zapomina. Znów gonię kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość. Kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, marzy mi z kości się cały dom. Kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość. Kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, marzy mi z kości się cały dom. Wychodzę na spacer i mijam kolegi chatę. Widzę w oddali patyka.
Domek Luczka wybuchnęły creepery, a w mój domek uderzył piorun i cały został. Za mną mój kolega Luczek jest uwięziony w barierze, jednak on nie wie, że ja używam nielegalnych haków. Mam tryb piorun i cały został ro... Mogli go zbudować na swoim świecie. I najpierw trzeba wziąć czerwony beton, no i wełnę, żeby zrobić podstawę naszego domku, a nawet jeszcze brzozowe deski, bo według mnie wyglądają super. I trzeba teraz znaleźć troszkę płaskiego terenu na nasz domek. Tutaj jest idealne miejsce, więc zacznę to budować. Najpierw zróbmy osiem bloków szerokości. Mamy tutaj cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Bardzo dobrze. Teraz to samo zbudujmy z drugiej strony, czyli również osiem bloków, tak jak właśnie tutaj widzicie. I możemy teraz zrobić taki prosty kwadracik w ten oto sposób. Super. Mamy naszą podstawę, to teraz zbudujmy ściany. Trzeba pójść pięć krateczek do góry, tak jak widzicie tutaj. I zróbmy